I drugie piwo, które będzie, tudzież było, w zależności od tego, kiedy zmontuję i wrzucę ten filmik na Beer Geek Madness, Eviltwin Brewing Yin and Yang. To jest miks imperialnego stoutu i India Pale Ale, chyba nawet Double India Pale Ale, z tego co pamiętam. To są po prostu dwa piwa. Yin to jest imperialny stout, a Yang to jest, jeśli dobrze właśnie pamiętam, Double IPA. I to jest blend tych dwóch piw. Zostały one połączone. 33% stanowi stout, a 77% India Pale Ale. Daje nam to 10% alkoholu. No także może być bardzo ciekawie. Ja piłem już tego Risa, piłem też Yanga. Risa próbowałem tam troszkę na Birofilii kiedyś. Yanga piłem całkiem niedawno z butelki. Był całkiem przyzwoitym piwem. Szkoda, że nie mam tych dwóch piw, to można by sobie zrobić jakiś eksperyment, połączyć je, zobaczyć, czy będzie podobnie. Tak myślałem, czy właśnie nie zostawić tego piwa na tą okazję, no ale zanim kupię tamte dwa pozostałe, zanim je gdzieś znajdę, no to trochę szkoda, bo jednak to piwo lepiej pić w miarę świeże, żeby te aromaty z India Pale Ale nam nie uciekły. Eviltwin Brewing, jak zapewne wiecie, to jest browar brata bliźniaka Mikkela Bjergso, który jest właścicielem browaru Mikkeller, czyli jest to Duńczyk, ale warzy w Stanach Zjednoczonych. To piwo też zostało warzone w Stanach Zjednoczonych, w Brooklynie. No zobaczymy, jeżeli ponad 60% stanowi India Pale Ale, no to raczej powinno mieć to piwo przewagę, ale no Imperial Stout to Imperial Stout. Być może zdominuje to piwo, mimo tego, że jest go tutaj mniej. Zobaczmy. No piwo jest takie całkiem ciemne. Nie jest to może czerń, jak w Imperial Stoucie, ale taki bardzo ciemny brąz. W zasadzie pod światło w ogóle nie prześwituje. Piana bardzo ładna, niewysoka, ale puszysta, średnio pęcherzykowa, ładnie się zachowuje. O, tutaj widzę takie przebłyski, także ono jest takie trochę rubinowe pod światło. Nie jest kompletnie czarne. Aromat nie jest zbyt intensywny. Spodziewałem się czegoś więcej. Jest taki niezdecydowany. Nie wie za bardzo, czym chce być, bo rzeczywiście są jakieś nuty amerykańskiego chmielu, są też nuty stoutu, jakaś czekolada, ale to wszystko jest bardzo, bardzo niewyraźne.
Naprawdę zaskakująco mało intensywny jest ten aromat. Coś tutaj czuć, ale nie za wiele. No, na razie lekkie rozczarowanie. Bardzo nisko wysycone, taka gęsta tekstura, mocna goryczka, mocna paloność, ale też dość wyraźny i dość ostry alkohol. Trochę piecze. No ale to połączenie dwóch mocarzy. Z tego co pamiętam, jedno i drugie piwo bazowe miało 10% alkoholu, więc jest dość słodkawo na początku, ale znaczy po chwili w zasadzie. Na początku jest uderzenie paloności, goryczy. Po którymś łyku z kolei, kiedy już się przyzwyczaimy, robi się nieco słodko, ale finish znowu jest goryczkowy, palony, dosyć agresywny. No na pewno to piwo w smaku oferuje znacznie więcej niż w aromacie. W aromacie bardzo mało się dzieje. To jest największe rozczarowanie tego piwa. No jeżeli w piwie się mało dzieje w aromacie, no to naprawdę już jest duża strata. No cóż, nie jestem zachwycony. Myślę, że te piwa oddzielnie, osobno o wiele lepiej grają niż razem połączone ze sobą. Także ta koncepcja za bardzo mi się nie podoba i raczej jej nie kupuję. Nie to, żebym nie wypił tego piwa ze smakiem, ale to nie jest to, czego szukam. To nie jest piwo, które mnie zachwyciło. Także jeżeli macie ochotę, sprawdźcie. Jeżeli macie na przykład dostęp do piwa Yin i piwa Yang, no to kupcie sobie też Yin and Yang i możecie wtedy sobie porównać, zobaczyć jak smakuje jedno i drugie piwo czyste, jak smakują razem. Może w innych proporcjach będą smakować nieco inaczej. Można się pobawić. Także w zasadzie tutaj widzę jakiś sens, natomiast no, samo połączenie nie daje jakichś bardzo, bardzo zaskakujących i niesamowitych rezultatów.